Start i lądowanie to najbardziej emocjonujące etapy każdej misji kosmicznej. Przy czym, to oczywiście moja osobista opinia, lądowanie bywa często ciekawsze od startu. Jak przekonaliśmy się podczas misji Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, przekładanie rozpoczęcia misji nie jest niczym niezwykłym. Bezpieczeństwo załogi jest przecież najważniejsze. Kieruj się do gwiazd. Ale co zrobić, gdy astronauci są już w kosmosie i trzeba szybko wracać na Ziemię? Co dzieje się, gdy nie ma czasu albo możliwości, by wybrać miejsce do lądowania? Wtedy robi się interesująco. Spójrzmy na te dwa zdjęcia przedstawiające pierwszego człowieka w kosmosie. Na pierwszym z nich, na hełmie Jurija Gagarina, nie widać napisu S S S R, czyli skrótu oznaczającego Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Otóż krótko przed lotem któryś z inżynierów przytomnie zauważył, że Gagarin może wylądować w innym miejscu niż zaplanowano i wtedy mógłby zostać wzięty za imperialistycznego szpiega. To miało sens. Niecały rok wcześniej radziecka obrona przeciwlotnicza zestrzeliła amerykański samolot zwiadowczy U dwa, a jego pilot Francis Gary Powers został schwytany przez rolników. Namalowany w pośpiechu napis na hełmie miał uchronić pierwszego człowieka w kosmosie przed ewentualnym linczem. I uchronił. Gagarin wylądował na spadochronie ponad sześćset kilometrów od zaplanowanego miejsca, gdzie czekały na niego ekipy ratunkowe. Za to kilkanaście metrów od zbierającej z wnuczką ziemniaki Anny Taczkarowej, która widząc człowieka w lotniczym skafandrze, rzeczywiście początkowo wzięła go za szpiega. I pewnie dlatego pierwsze słowa Jurija Gagarina, wypowiedziane, a właściwie wykrzyczane po powrocie na Ziemię, brzmiały: Jestem człowiekiem i obywatelem Z S R R. Napis na hełmie potwierdził jego słowa. Pierwsi amerykańscy astronauci również nie zawsze lądowali tam, gdzie zaplanowano. Czwarty Amerykanin w kosmosie, Scott Carpenter, był tak pochłonięty widokami, jakie zobaczył z pokładu statku Merkury, że spóźnił się z przygotowaniami do wejścia w atmosferę i zużył zbyt wiele paliwa na manewry. Jego statek wylądował w oceanie ponad czterysta kilometrów od miejsca, gdzie miał czekać na niego lotniskowiec. Nieco zdenerwowani ratownicy przez godzinę starali się zlokalizować kapsułę Carpentera. A kiedy wreszcie go odnaleziono, zaskoczeni piloci śmigłowca dostrzegli całkiem zrelaksowanego astronautę leżącego w pontonie i popijającego sok pomarańczowy. I tak naprawdę nie wiadomo, co bardziej zdenerwowało szefów NASA. To, że Carpenter źle wykonał manewr lądowania, czy to, że w jednym z pierwszych wywiadów po zakończonej misji powiedział: nie wiedziałem, gdzie wylądowałem. NASA zresztą też nie. Astronauta nigdy już nie poleciał w kosmos. Opuścił agencję i zajął się, uwaga, eksploracją oceanów.
Oto Aleksiej Leonow, pierwszy człowiek, który wyszedł w otwarty kosmos. W marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku poleciał w kosmos z Pawłem Bielajewem na pokładzie statku Woschod dwa. Ta misja przeszła do historii nie tylko z powodu wyczynu Leonowa, którego zresztą o mały włos astronauta nie przypłacił życiem, lecz także z powodu lądowania, które na skutek awarii znacznie się opóźniło. Wchodząc w atmosferę, Bielajew i Leonow zapewne nie przypuszczali, że spędzą w swojej kapsule jeszcze dwie noce w warunkach o wiele mniej komfortowych niż podczas pobytu na orbicie. Ich statek wylądował bowiem ponad czterysta kilometrów od zaplanowanego miejsca na odludziu, między drzewami w zaśnieżonej uralskiej tajdze. Trzydziestostopniowy mróz szybko wdarł się do kapsuły. Choć dzięki nadajnikowi radiowemu dość szybko udało się ją zlokalizować, ewakuacja załogi okazała się bardzo trudna. Pięcioosobowa ekipa dotarła do astronautów na nartach dopiero po dwunastu godzinach przedzierania się przez zaśnieżony las. Kiedy nieludzko zmęczeni ratownicy wreszcie ich zobaczyli, okazało się, że astronauci są w lepszym stanie niż ci, którzy przyszli ich ratować. Założyli na siebie całą odzież, jaką mieli, i rozpalili ognisko, by odstraszyć wilki. Kilka dni później wraz z ratownikami Leonow i Bielajew ruszyli w dziewięciokilometrową drogę przez tajgę do prowizorycznego lądowiska, skąd zabrał ich dopiero helikopter. Czy to najgorsze radzieckie lądowanie w historii? Nie, jest gorsze. I również pojawia się w nim mróz. czternastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Wiaczesław Zudow i Walerij Rożdiewieski wystartowali w stronę stacji Salut pięć. Ta misja od samego początku była pechowa. Astronauci mieli spędzić w kosmosie kilkanaście dni, ale niestety nie udało im się zacumować do stacji, co oznaczało szybki powrót na Ziemię. Trzeba było się spieszyć, ponieważ Sojuz, którym lecieli, nie był wyposażony w panele słoneczne, więc załoga musiała oszczędzać akumulatory. To nie był koniec pecha. Chociaż tym razem udało się z grubsza trafić w zaplanowany rejon lądowania, czyli w Kazachstan, kapsuła trafiła nie tylko w sam środek burzy śnieżnej, lecz także w sam środek słonego jeziora Tengiz. Spadochrony szybko nasiąkły wodą i wciągnęły kapsułę pod lodową kaszę. Dziś możemy sobie tylko wyobrazić, co musieli przeżywać ratownicy, którzy w nocy, przy padającym śniegu i porywistym wietrze, w temperaturze spadającej poniżej dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, próbowali dotrzeć pontonami do miejsca, gdzie zatonęła kapsuła. Nie mówiąc już o samych astronautach, którzy, by oszczędzać resztki energii w akumulatorach, musieli wyłączyć większość urządzeń i leżeli na dnie jeziora w ciemności rozświetlanej jedynie awaryjną lampką. Zresztą, powiedzmy szczerze, ekipy ratunkowe były przekonane, że załoga Sojuza już nie żyje. Akcję wznowiono rano i gdy wreszcie płetwonurkom udało się podczepić kapsułę do śmigłowca i wyciągnąć, a właściwie wywlec ją na brzeg, otwarto właz. Wnętrze Sojuza pokrywał szron.
Ku zaskoczeniu ratowników astronauci leżeli w fotelach nieprzytomni i wyziębieni, ale żywi. Wkrótce radziecka prasa ogłosiła sukces. Statek kosmiczny Sojuz po raz pierwszy z powodzeniem wylądował na wodzie. W komunikacie agencji T A S S nie wspomniano, że astronauci niemal zginęli, a Sojuz, ściśle mówiąc, nie wylądował na wodzie, lecz pod wodą.
Twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. Six, five, four, three, two, one, zero. All engine running. We have a liftoff.
A skoro już mówimy o wodowaniach, warto wspomnieć misję Apollo piętnaście, bo nawet gdyby Amerykanie chcieli, nie mogliby ukryć tego, co naprawdę się wydarzyło. A mianowicie to, że nie otworzył się jeden ze spadochronów hamujących. To widział każdy, kto oglądał transmisję telewizyjną z lądowania. siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku resztki paliwa z silników manewrowych kapsuły uszkodziły linki jednego z trzech spadochronów, który po prostu się nie otworzył. Na szczęście konstruktorzy przewidzieli taką sytuację. Kapsuła Apollo osiem mogła wodować na dwóch spadochronach, choć z pewnością dla astronautów lądowanie było twardsze niż się spodziewali. Kilka lat wcześniej to właśnie problem ze spadochronem doprowadził do jednej z największych tragedii w historii astronautyki. dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku z kosmodromu Bajkonur wystartował pierwszy statek z serii Sojuz. Do lotu wyznaczono doświadczonego astronautę Władimira Komarowa. Komarow nie kwapił się do tej misji. Sojuz był prototypem, w którym tuż przed startem inżynierowie odkryli kilkadziesiąt usterek. A mimo to Związek Radziecki zdecydował się na lot, który miał uświetnić zbliżające się święto pracy. Start przebiegł pomyślnie i była to jedyna udana część lotu. Wkrótce okazało się, że jeden z paneli słonecznych statku nie otworzył się i część systemów została pozbawiona zasilania. Potem zawiódł automat orientujący statek w przestrzeni, a za nim posypała się cała kaskada usterek. W pewnym momencie kontrolerzy lotu, przekonani, że Komarow raczej nie wróci żywy, sprowadzili do centrum kierowania lotem pod Moskwą żonę astronauty, by ta mogła pożegnać się z mężem. Tymczasem Komarow, wykrzykując obelgi pod adresem konstruktorów kapsuły, walczył z niesprawnym statkiem i jego psującymi się systemami. Wreszcie, ku zdziwieniu ludzi na Ziemi, astronaucie cudem udało się ustabilizować statek i wprowadzić go pod odpowiednim kątem w atmosferę. I właśnie wtedy ujawniła się ostatnia, ale najbardziej tragiczna w skutkach usterka Sojuza. Otóż spadochron hamujący zadziałał nieprawidłowo i splątał się ze spadochronem głównym.
Kapsuła uderzyła w kazachstański step z prędkością niemal dwustu kilometrów na godzinę. Komarow zginął na miejscu. Chociaż statystycznie rzecz biorąc Rosjanom przydarzyło się więcej niebezpiecznych sytuacji podczas załogowych lotów kosmicznych, to Amerykanie stracili więcej ludzi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku podczas startu zginęła cała siedmioosobowa załoga wahadłowca Challenger. piętnaście lat później wahadłowiec Columbia, wracając z misji, rozpadł się w atmosferze na skutek wcześniejszego uszkodzenia osłony termicznej. NASA straciła kolejną siódemkę astronautów. W przypadku Challengera zawiodła gumowa uszczelka, która na skutek niskiej temperatury panującej na przylądku Canaveral w dniu startu straciła swoje właściwości. Do katastrofy Columbii doprowadziła z kolei lekka pianka izolacyjna głównego zbiornika paliwa, która w trakcie startu oderwała się i uderzyła w skrzydło, uszkadzając delikatne poszycie promu kosmicznego. Lot kosmiczny to skomplikowana i niebezpieczna operacja, podczas której setki tysięcy elementów muszą zadziałać w ściśle określonym czasie. Najmniejsza usterka może doprowadzić do katastrofy. Tak stało się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, gdy załoga radzieckiego statku Sojuz jedenaście wracała ze stacji orbitalnej Salut. Do momentu wejścia statku w atmosferę wszystko przebiegało zgodnie z planem. W przewidzianym czasie zadziałał spadochron hamujący, a potem spadochrony główny. Ale radio milczało. Gdy statek wylądował i otwarto właz, okazało się, że trójka astronautów, Georgij Dobrowolski, Wiktor Pacajew i Władysław Wołkow, nie żyje. Na wysokości około stu kilometrów nagle otworzył się zawór, który miał wyrównać ciśnienie w kapsule tuż przed lądowaniem. Astronauci zginęli na skutek gwałtownej dekompresji. Myślę, że latanie w kosmos nigdy nie będzie do końca łatwe i bezpieczne. Aby opuścić Ziemię i wejść na orbitę, trzeba rozpędzić się do prędkości ponad dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów na godzinę. A potem, by wrócić, trzeba tę prędkość jakoś wytracić. Energia powstająca podczas wejścia w atmosferę kapsuły takiej jak Crew Dragon mogłaby zasilić średniej wielkości miasto przez ponad pół godziny. Zanim więc powstanie kosmiczna winda, o której wiele lat temu pisał już Arthur C. Clarke, loty kosmiczne zawsze będą wiązały się z ryzykiem, a astronauci nie zawsze będą pewni, czy wrócą bezpiecznie i czy wylądują tam, gdzie zaplanowano.